No, oni chyba są off już.
Ojej.
Słyszę kto. I znowu po swoich.
Jebać, jebać U W K F.
No i znowu, i znowu.
Jebać U W K F.
A, ty, ty to specjalnie zrobiłeś. Karma śmieciu.
Jebać U W K F. Nie zmieniłem podejścia. Oła. Dobra.
Dobrze, krótko z nim.
Spierdalaj, kurwa.
O, ja tu jestem.
Ciekawe, czekaj. Gdzie... A, no i zajebiście. No i chuj.
Masz tam kaliko albo jeszcze motocykl.
Gdzie jest Kaliko?
Trójkołowy.
Dobra.
Przed nami.
Jesteś zakuty?
Nie?
Jesteś zakuty. To ciekawe. A, czekaj.
Nie mogę. Okej. Okej.